Przy jakichś rodzajach zadań, przy jakichś konkretnych sytuacjach jesteśmy bardziej fixed, a przy innych jesteśmy bardziej growth.
To właśnie wyjście spoza schematu, pojechanie właśnie do innego kraju, na przykład na konferencję, porozmawianie z innymi ludźmi, zobaczenia, że tak naprawdę niezależnie od kraju, niezależnie od miejsca, technologii, tak naprawdę mamy bardzo podobne problemy.
Jak się znajdzie ktoś mądrzejszy, jakiś frajer, który się wystawi na krytykę, to bardzo dobrze, oni wtedy nie muszą. No a przeważnie ten, kto się wystawia na krytykę, to jest właśnie ten,
Bo pamiętajcie, że wy nie wiecie tego, czego nie wiecie, więc nie wiecie, co jest możliwe.
co można skopiować od tej osoby, czego można się nauczyć, co ta osoba zrobiła, że odniosła sukces, co ja mogę po prostu wziąć i dodać do tej mojej nauki.
Dobra.
Lecimy z koksem.
3, 2, 1. Cześć, witajcie w Nerd Management. Z tej strony Paweł Rekowski.
I Krzysztof Rakowski.
To, co dzisiaj mamy dla Was, temat bardzo istotny, no bo często jest tak, że ludzie zaczynają marudzić. Jak wiecie, my nie lubimy tych, którzy marudzą, zwłaszcza tych, którzy marudzą za dużo. Ci ludzie, z którymi mamy do czynienia, jakby widzimy dwa takie typy. Jeden coś robi, a drugi marudzi. Krzychu, jak to jest i skąd to się bierze?
Tak, dzisiaj sobie porozmawiamy o temacie dwóch mindsetów, dwóch takich nastawień. To pochodzi z badań dr Carol Dweck ze Stanfordu, pani psycholog, która prowadziła badania nad dziećmi. I te badania dotyczyły tego, w jaki sposób słowa, które rodzice czy nauczyciele wypowiadają w stosunku tych dzieci, kształtują potem właśnie ten mindset, czyli to takie nastawienie tych dzieci do tego, do swoich osiągnięć, do tego, co robią i do tego, jakie osiągają sukcesy w przyszłości. Potem kolejne badania spowodowały, że dowiedzieliśmy się, że to nastawienie takie, które zyskaliśmy gdzieś tam w dzieciństwie, w czasie edukacji, ma również przełożenie na to, w jaki sposób się zachowujemy w naszej pracy zawodowej. Idąc dalej, ma przełożenie to na to, jakie podejmujemy ryzyka, czy jakie podejmujemy wyzwania, jakie osiągamy wyniki i na to, jakie efekty ma nasza praca. Stąd to jest istotne z punktu widzenia liderów, żebyśmy wiedzieli, z jakimi ludźmi mamy do czynienia, jakie my mamy też u siebie nastawienie i co możemy zrobić, żeby wspierać takie tendencje związane właśnie z otwartym umysłem, z takim umysłem, który rośnie, który wzrasta i w jaki sposób wspierać te osoby, które potrzebują tego wsparcia.
No dobra, no ale to o co chodzi z tymi dwoma mindsetami?
No właśnie, zacznijmy od tej edukacji szkolnej. Doktor Dweck w czasie swoich badań odkryła, że gdy nauczyciele albo rodzice chwalili dzieci ich to, że po prostu są mądre, mają jakieś wrodzone umiejętności, mądre, zdolne, wtedy często te dzieci kształtowały swój mindset w taki, że bycie zdolnym, osiąganie sukcesów to jest coś wrodzonego. Natomiast kiedy rodzice, nauczyciele chwalą nie to, co jest takie jakby wrodzone, ale wysiłek, który wkładasz w to, żeby się nauczyć, żeby zwiększyć swoje umiejętności, no to wtedy te dzieci widzą korzyść i sukces w tym, że właśnie włożą jakiś wysiłek, coś zrobią i ciężką swoją pracą osiągną sukces. Te umiejętności, te pozytywne cechy to nie jest coś, co mają po prostu, z czym się urodziły, tylko coś, co wypracowują swoją ciężką pracą. I stąd bierze się koncepcja tych dwóch nastawień. Jedno z nich się nazywa fixed mindset, czyli to jest takie nastawienie, że talent to jest coś, co mamy wrodzone, takie deterministyczne podejście do naszej przyszłości, naszych możliwości. Po prostu jacyś jesteśmy i to już jest to, co możemy zrobić. Drugie z tych nastawień to jest growth mindset, czyli to jest takie nastawienie właśnie wzrostu rosnące, że nic nie jest stałe, nic nie jest na stałe w kamieniu. Nawet jeżeli teraz czegoś nie umiemy, to się tego nauczymy. Tutaj pokażemy taką fajną grafikę, która została przygotowana właśnie przez dr Dweck i jej współpracowników i omówimy sobie na tym przykładzie, porównamy sobie te mindsety, a potem powiemy, jak je rozpoznać i co z tym zrobić. Na samym początku jeszcze zaznaczę, ważne jest to, że te nastawienia nie są związane z osobą na stałe, to znaczy, że nie jest tak, że jesteś tylko growth albo tylko fixed. To jest raczej związane z określonymi sytuacjami albo z jakimiś tendencjami, które mamy, ale w jednych sytuacjach możemy mieć tendencje właśnie takie zamknięte, fixed, a w innych sytuacjach możemy mieć te wzrostowe. No i wiadomo, że jedne mogą przeważać albo drugie, zależnie od naszego wychowania, od tego, jak to wyglądało w szkole, czy jakie mieliśmy stosunki z rodzicami. No ale już przechodząc do tego porównania, to jest coś, co przytaczam często na prezentacjach, bo moim zdaniem to jest taka trochę checklista, która pozwala nam zobaczyć, jacy my jesteśmy albo jacy nasi ludzie są i trochę lepiej się tutaj poznać, po której stronie jesteśmy. Na samym początku te osoby, które mają ten taki stały właśnie fixed mindset, z racji tego, że uważają, że ta inteligencja, mądrość to jest coś stałego, no ale nie zawsze spełniają te oczekiwania innych, w związku z tym bardzo mocno starają się, żeby wyglądać na mądrych, wyglądać na inteligentnych.
Żeby nie wyszło, inni się nie dowiedzieli, że im czegoś brakuje. W związku z tym, jeżeli się pojawiają jakieś wyzwania, no to raczej starają się ich unikać, no bo to jest zagrożenie. Jest jakieś wyzwanie, może nam się nie udać i wtedy wyjdzie ta nasza niekompetencja. Jeżeli się pojawiają jakieś przeszkody, to raczej się poddają, no bo wiedzą, że skoro nie udaje mi się tego rozwiązać, to nie ma sensu próbować dalej. Raczej zakładają, że wysiłek jest daremny, bo co byśmy nie robili, no to pewnych rzeczy nie pokonamy, skoro jesteśmy w jakiejś szufladce i mamy jakieś określone możliwości, no to wyżej nie przeskoczymy tych naszych możliwości. Jeżeli takie osoby słyszą jakieś słowa krytyki, to raczej albo to ignorują, albo się bronią, na pewno nie starają się wyciągnąć z tego jakichś wniosków. A jeżeli widzą, że ktoś inny odnosi sukces, to czują, że to jest zagrożenie, no bo wtedy porównują się z tą osobą, ktoś komuś idzie świetnie, no my wypadamy w złym świetle w porównaniu z tą osobą, w związku z tym to powoduje, że się boimy tego. Jaki jest rezultat tego? Tak jak widzimy, nie podejmujemy wysiłku, raczej staramy się unikać zagrożeń. W związku z tym o wiele wcześniej osiągamy ten szczytowy punkt naszych możliwości i sami spełniamy tę przepowiednię, że mamy jakiś sufit, którego nie przebijemy i już. Jak to wygląda w porównaniu z tymi osobami, które mają ten growth mindset, czyli taki właśnie nastawiony na wzrost? Przede wszystkim te osoby mają coś takiego jak sprawczość, czyli uważają, że wszystko mogą zmienić, wszystko mogą osiągnąć, jeżeli po prostu coś z tym zrobią. Wszystko oczywiście realistycznie. Wiadomo, ja nie zostanę prezydentem Stanów Zjednoczonych, bo nie mam obywatelstwa amerykańskiego i się tam nie urodziłem, więc tu bardziej chodzi o takie realistyczne podejście. I co to znaczy? To znaczy, że to się sumuje do tego, że inteligencja, mądrość, umiejętności to jest coś, co można cały czas, nad czym można pracować i co można po prostu zwiększać te swoje umiejętności. Te osoby nie chcą wyglądać na mądre, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, przy okazji tych osób z fixed mindset, tylko one raczej chcą się uczyć, chcą się rozwijać, to ich motywuje. W związku z tym, jeżeli widzą jakieś wyzwania, to może nie tyle cieszą się z tego, co akceptują te wyzwania. Wiedzą, że to jest część procesu, który jest naturalną częścią życia. Jeżeli widzą jakieś przeszkody, to nie poddają się tak łatwo, tylko starają się znaleźć taki czy inny sposób, jak można tę przeszkodę ominąć, czy ją wyeliminować. Wysiłek uważają za taką ścieżkę do mistrzostwa, ścieżkę do tego, żeby czegoś się nauczyć, żeby nabrać tych umiejętności. Nie unikają tego wysiłku, wiedzą, że trzeba włożyć pracę w to, żeby się rozwijać. Jeżeli słyszą jakąś krytykę, to ją przyjmują. Uważają, że to jest dobra okazja, żeby czegoś się nauczyć. Kiedy ktoś udziela jakiejś oczywiście konstruktywnej i uzasadnionej krytyki, starają się wyciągać z tego wnioski.
Jeżeli widzą, że ktoś odnosi sukces, to nie boją się tego, tylko uważają to za inspirację, za lekcję. Co można skopiować od tej osoby? Czego można się nauczyć? Co ta osoba zrobiła, że odniosła sukces, co ja mogę po prostu wziąć i dodać do tej mojej nauki. Jaki jest tego rezultat? Do takich osób w ich głowie sky is the limit. Nie ma dla nich żadnych barier. W związku z tym naturalnie znowu ta spełniająca się przepowiednia, czyli wzrastają wyżej i osiągają więcej, no bo nie nakładają na siebie takich barier. I co ciekawe, z badań wynika, że te osoby, które mają ten fixed mindset, mają zupełnie inną aktywność w mózgu niż te osoby, które mają ten growth mindset. Czyli w takich sytuacjach, gdzie się tak poddajemy, uważamy, że nie warto podejmować tego wysiłku, że mamy jakiś sufit nad sobą, to nasz mózg właściwie nie pracuje. A w tych sytuacjach, kiedy podejmujemy wysiłek, kiedy właśnie mamy ten growth mindset, to nasz mózg jest aż czerwony od aktywności i tam się po prostu gotuje i to pracuje. Więc to też jest bardzo ciekawe, że to nie są jakieś wymysły psychologów, tylko jest to też widoczne na poziomie fizjologicznym.
To jest mega ciekawe, bardzo fajnie przedstawiłeś właśnie tę różnicę jednego i drugiego i pewnie tutaj nasi widzowie już widzą swoich ludzi jakby w różnym tutaj spektrum tego, że to co powiedziałeś, że no nie jest w sumie tak, że jest albo fixed, albo growth, to jest raczej taka mieszanka. I teraz jak rozpoznać w ogóle, kto jest gdzie i jak z nim pracować?
To jest ważne, żebyśmy jako liderzy pamiętali o kilku kwestiach. Pierwsze to jest coś, o czym wspomniałem, czyli że te dwa sposoby myślenia przeważnie nie jest tak, że osoby są takie albo takie. Ktoś jest fixed i go spisujemy na stratę, albo ktoś jest świetny i jest growth. Wiadomo, że można mieć jakieś tendencje, ale często to jest niezwiązane z osobą, tylko to jest sytuacyjne. Czyli przy jakichś rodzajach zadań, przy jakichś konkretnych sytuacjach jesteśmy bardziej fixed, a przy innych jesteśmy bardziej growth. Warto w tym momencie wspomnieć o Task Relevant Maturity. Cały odcinek o tym nagrywaliśmy, gdzie też mamy do czynienia właśnie z takim bardziej sytuacyjnym podejściem do pewnych wyzwań, a nie związanym z całą osobowością. Obowiązkiem liderów jest to, żeby wspierać te osoby, które mają takie podejścia fixed właśnie w tych sytuacjach, kiedy mają. Dlaczego? No właśnie dlatego, żeby osiągały większy sukces, żeby szły wyżej, żeby się bardziej rozwijały, a co za tym idzie, osiągały lepszą wydajność. No i wiadomo, że wtedy też jest to pozytywne dla nas jako firmy, w której pracujemy, czy innego środowiska. I jeżeli chodzi o rozpoznanie takich osób, to oprócz tych punktów, które wcześniej wspomniałem, czym się charakteryzują te osoby, to często można zauważyć, że takie osoby właśnie z tym fixed mindset starają się unikać konfliktu Przez konfliktu nie mam na myśli takiej agresji, tylko bardziej takiego, nie wiem, dyskusji, różnicy zdań. Bo a co jeżeli coś powiedzą i no, wyjdą na głupków? Nie chcą takiej konfrontacji. Więc raczej siedzą cicho. Jak się znajdzie ktoś mądrzejszy, jakiś frajer, który się wystawi na krytykę, to bardzo dobrze, oni wtedy nie muszą. No a przeważnie ten, kto się wystawia na krytykę, to jest właśnie ten growth mindset. Może głośno powiedzieć o pomysłach, nawet jeżeli są słabe, to przedyskutujemy, czegoś się nauczymy. Więc to jest jedna z takich charakterystyk, po których można rozpoznać. Druga ciekawa rzecz to jest taka, że osoby, które się koncentrują na tej swojej osobowości takiej fixed, bardzo troszczą się o swoje poprzednie osiągnięcia, czyli nie mniej patrzą w przyszłość, podejmę jakieś ryzyko i może coś osiągnę, jakiś sukces, coś zrobię, tylko bardziej, nie wiem, kolekcjonują dyplomy i się nimi chwalą, albo jakieś certyfikaty, czy przypominają, że 10 lat temu to dostali nagrodę za najlepszego ucznia w trzeciej klasie liceum, czy coś takiego. Też mam czasem taką tendencję, ale to jest właśnie ten przejaw mojego fixed mindset, że lubię czasem pamiętać o tym, co mi się udało osiągnąć. Kolejnym z takich objawów jest podążanie taką starą kolejną, pójście po linii najmniejszego oporu. Czyli jeżeli jesteśmy w czymś dobrzy, to będziemy to samo robić przez 5-10 lat, no bo wiemy, że tutaj już nikt tego nie zakwestionuje, że idzie nam to dobrze, że jest to dla nas łatwe, w związku z tym to jest najbezpieczniejsze. Nie ma sensu chybotać tą łódką, skoro już pływamy po tej samej trasie przez ostatnie 10 lat. Takie osoby właśnie, które są takie bardziej fixed, często tak same się pomniejszają, czyli po prostu nie jestem w tym dobry i nigdy nie byłem i nawet nie będę próbował, nie wiem, nie zrobię prezentacji, bo nigdy nie byłem dobry w robieniu prezentacji i nawet nie chcę spróbować, czy tego typu rzeczy. Więc to jest taka bierność i w ogóle niepodejmowanie wysiłku, żeby coś zmienić.
No dobra, no to jak my jako liderzy możemy pomóc tym ludziom? No bo jednak mogą być tacy i nawet mieliśmy o tym odcinek, że nie każdy musi chcieć się rozwijać, albo nie każdy będzie chciał się zmieniać.
Jak zauważyliście na pewno, to ten fixed mindset to jest coś zbliżonego, chociaż nie to samo, co syndrom oszusta. W związku z tym techniki wspierania czasami są zbliżone, chociaż nie takie same. Pierwsza rzecz to jest to, żeby rozpoznać właśnie, kto w jakich sytuacjach jest taki bardziej fixed albo growth. I warto, żeby mieć plan na każdego indywidualnie. Tutaj oczywiście odsyłamy do odcinka o testach profilowych, bo też sposób dotarcia do każdej osoby będzie inny i sposób pracy z każdą osobą będzie inny. Jednym z takich ważnych elementów do tego, żeby ludziom pozwolić mentalnie na to, żeby właśnie wzrastali, żeby mieli growth mindset, to jest tworzenie takiego psychologicznego bezpieczeństwa. To jest w ogóle bardzo obszerny temat, o którym na pewno nagramy odcinek. To bezpieczeństwo psychologiczne to jest takie poczucie w zespole jako całości, że można czasami powiedzieć coś głupiego, wrzucić jakiś pomysł, do którego nie wiemy, czy jest dobry, zakwestionować status quo i nie będziemy wtedy skrytykowani przez jakiegoś menedżera, tylko że właśnie jest taka otwartość do dyskusji i bezpieczeństwo psychologiczne do tego, żeby o wszystkim rozmawiać. To jest coś, co bardzo mocno wspiera i nagramy o tym odcinek, bo to jest bardzo ważne, bardzo ciekawe. Zresztą mieliśmy ostatnio na ten temat kilka dyskusji z naszymi widzami, za co dziękujemy. Kolejna rzecz to dawanie informacji zwrotnej, takiej konstruktywnej, w której podkreślamy te cechy, na których nam zależy, czyli jeżeli ktoś wykazuje się takim właśnie podejmowaniem wyzwań, czy uczeniem się, które prowadzi do niekoniecznie sukcesów, ale nauczenia się czegoś, to wtedy właśnie musimy to wspierać. Kolejna rzecz to akceptacja dla konfliktów. Konfliktów w sytuacji, kiedy ludzie mają inne poglądy. To nie należy wtedy tego zamiatać pod dywan albo ucinać dyskusji, tylko właśnie facylitować tę dyskusję, zachęcać do tej debaty. Nawet jeżeli ktoś zaproponuje jakiś pomysł, który nie wydaje się być najlepszy, to nie należy tego od razu ucinać, tylko należy to rozważyć, przedyskutować, rozważyć argumenty, żeby ta osoba miała poczucie, że daje jakiś pomysł i on jest uznany za wartościowy do rozważenia, nawet jeżeli nie zostanie końcowo zaakceptowany. Kolejna rzecz to jest coś, co nazywa się blameless culture. Coś, co robimy u nas chociażby w naszej firmie. Czyli jeżeli coś się wywali, to nie szukamy winnego, żeby go zwolnić albo ukarać, tylko piszemy postmortem, z którego dowiadujemy się, co się wydarzyło, co powinniśmy zrobić, żeby to się nie wydarzyło, no i czego się nauczyliśmy. Czyli komunikowanie, że to jest okej, żeby popełnić jakieś błędy, jeżeli się uczymy, jeżeli to nie jest spowodowane niekompetencją jakąś katastrofalną czy złą wolą, tylko po prostu dlatego, że uczyliśmy się i czegoś nie wiedzieliśmy, to jest okej. Kolejna rzecz to jest nieocenianie tego, że ktoś eksperymentuje, że ktoś się uczy i mówi, nie wiem, spróbuję zrobić to tak albo inaczej, że ktoś komunikuje, słuchajcie, chciałem rozwiązać ten problem tak, ale to była zła ścieżka, zrobiłem to i to, nauczyłem się tego i tego, nie osiągnąłem sukcesu. Nie należy tego krytykować, tylko należy to wspierać i wykorzystać jako taką okazję do nauki. Ważne też, żeby chwalić za ten wysiłek, który ktoś włożył, Zwłaszcza jeżeli to jest wysiłek taki właśnie, który da się przekuć na jakąś naukę, na jakieś wartościowe wnioski. No i kolejna rzecz, która jest warta wspomnienia, to to, żeby wspólnie cieszyć się, dyskutować, świętować ten progres, który robimy. Czyli żeby spojrzeć na przykład na to, co umieliśmy, co robiliśmy rok temu i co umiemy, co robimy teraz. Ile się nauczyliśmy w tym czasie. Tutaj z pomocą przychodzą Success Books, o których mówiliśmy i wtedy jasno widzimy, że ja z perspektywy dzisiejszej rok temu byłem o wiele głupszy <laughs> i wiem, ile się nauczyłem, ile dało mi się zmienić tym, co robię. I to pokazuje, że właśnie, że robimy ten postęp, że to jest okej. Teraz ja dzisiaj też jestem prawdopodobnie o wiele głupszy niż będę za rok, mam taką nadzieję, więc to wtedy pokazuje krok po kroku, że cały czas rośniemy, cały czas się rozwijamy i to udowadnia, wzmacnia to właśnie poczucie, że rośniemy.
Pamiętajcie, żeby to wszystko przede wszystkim rozmawiać z ludźmi, więc wykorzystajcie do tego spotkania jeden na jeden z waszymi ludźmi, żeby po prostu rozmawiać na temat właśnie ich podejścia, ich mindsetu. I taka rzecz, którą bym tutaj dodał, która u mnie się świetnie sprawdziła na takie przełamanie tego fixed mindset, to są podróże. Podróże, wyjazdy, konferencje, właśnie takie eventy, które są gdzieś dalej, poza tym środowiskiem, w którym jesteście na co dzień. Czyli jeżeli możecie wysłać swojego człowieka na przykład na konferencję, jakiś event do innego kraju, jest to bezcenne, ponieważ kiedy ja miałem takie podejście już, że a tu się nie da, a to może bez sensu i właśnie tak człowiek wchodzi w takie tryby, te kolejne, o których powiedziałeś, w których ten tor, w którym jedziemy cały czas, to właśnie wyjście spoza schematu, pojechanie właśnie do innego kraju, na przykład na konferencję, porozmawianie z innymi ludźmi, zobaczenia, że tak naprawdę niezależnie od kraju, niezależnie od miejsca, technologii, tak naprawdę mamy bardzo podobne problemy, robimy to samo i coś, co tak naprawdę robicie w swojej firmie, w swojej działalności, jest w jakiś sposób unikalne i fajne. I wtedy to wam otworzą się oczy, że tak naprawdę jest okej, jest fajnie. Otworzą wam się oczy też na różne podejścia, różne możliwości, no bo jeżeli ktoś rozwiązał problem w jakiś taki sposób, o którym nigdy nie pomyśleliście, no to wtedy ta lampka od tego growth mindset, to ziarenko zostanie zasiane. Kiedy wrócicie do siebie, po prostu zaczniecie to robić, wdrażać i te sufity, które macie na początku, tak naprawdę będziecie przebijać, bo pamiętajcie, że wy nie wiecie tego, czego nie wiecie, więc nie wiecie, co jest możliwe i dopóki nie dostaniecie jakiegoś bodźca, choćby na przykład tego odcinka, którego oglądacie, czy po prostu jakiegoś rozmowy z inną osobą, czy właśnie zobaczenia innej perspektywy, no to ciężko wyjść tak naprawdę z tego trybu, dlatego zachęcamy właśnie do tego, aby rozmawiać, dzielić się wiedzą, dopytywać, właśnie jeździć na eventy, gdzie możecie spotkać innych ludzi, dowiedzieć się właśnie, jak to wygląda, jak to działa, bo dzięki temu, myślę, że to jest i dla was, i dla waszych ludzi, po prostu wysyłajcie na takie eventy, na konferencje. Myślę, że zrobimy też za jakiś czas taki odcinek, jeżeli będziecie chcieli, na jakie eventy my wysyłamy ludzi i dlaczego, i na jakie nie wysyłamy, bo myślę, że to jest chyba ważniejsze. Także piszcie w komentarzach, jeżeli byście chcieli taki odcinek, bo to po prostu naprawdę bardzo dużo daje i pozwala właśnie przejść z tego punktu A do punktu B, z tego zamkniętego umysłu do otwartego.
A na koniec, żeby zatoczyć takie koło, chciałbym wrócić do badań dr Carol Dweck nad dziećmi w szkołach, żeby wam powiedzieć, że najważniejsza rzecz w tym to są słowa. Słowa, których używamy jako liderzy. I w tych badaniach dr Dweck nad dziećmi w szkołach to było coś, co ona uznała Power of Yet versus Tyranny of Now. Zacznijmy może od tej Tyranny of Now, bo to jest coś, co u nas jest stosowane w wielu miejscach. To jest, że jeżeli ktoś nie zdał, nie zaliczył, nie nauczył się, czegoś nie zrobił, no to był oceniany jako nie zdał. Już. Zamknięta brama po prostu. Koniec. Nie zdałeś. Ścieżka zamknięta. Trafiłeś na ten sufit. Natomiast to power of yet, czyli niektóre szkoły używały zamiast tego słów not yet, czyli jeszcze nie. Jeszcze ci się nie udało. I zobaczcie, jak to inaczej brzmi. Jeszcze nie, to w tych słowach jest coś takiego, że już niedaleko, niewiele ci brakuje, żeby się udało. Jeszcze nie, ale już niedługo, tak w domyśle. I to są właśnie ważne, żeby używać takich słów, które właśnie wspierają rozwój, które wyrażają taką nadzieję, że jeszcze ci się nie udało, ale ci się uda. Pomogę ci, dasz radę, wierzę w ciebie, niż nie udało ci się, koniec. Nie zdałeś, nie zaliczyłeś, koniec już. I to jest ważne. Język jest ważny i jeżeli jest jedna rzecz, którą chciałbym, żebyście zapamiętali z tego odcinka, to właśnie to, że wasz język kształtuje mindset zarówno wasz osobiście, jak i waszych ludzi i trzeba używać tego języka z kategorii power of yet, czyli jeszcze nie, ale już niedługo.
Dlatego jeżeli jeszcze nie zapisaliście się do naszego newslettera, no to warto zrobić to teraz, dzięki czemu będziecie dostawać właśnie informacje o nowych odcinkach i przydatne informacje, które pozwolą wam wzrastać w waszej pracy, w waszym życiu i dzięki temu wasza praca będzie po prostu lepsza, milsza, przyjemniejsza. Jak również jeżeli macie ludzi, na których wam zależy, którzy jednak gdzieś tam się utarli w tych torach i ciężko im wyjść, bo po prostu oni niekoniecznie wiedzą, co jest możliwe, to udostępnijcie im ten odcinek, żeby zobaczyli, że no, to się da i co tak naprawdę jest ważne, co mogą sprawdzić, przetestować, wdrożyć u siebie, żeby właśnie pobudzić tą ciekawość i po prostu ruszyć z miejsca No, żeby tak jak na naszej prezentacji, w której mówiliśmy, żeby nie zostać IT dinozaurem, no, żeby po prostu się nie zasiedzieć.
I tego Wam właśnie życzymy. Do zobaczenia w następny wtorek o 8:00.
Cześć!